Cześć, witam Was serdecznie. Kolejny dzień, kolejne poszukiwania. Piękna pogoda. Chyba mi telefon dzwoni. Tak, dzwoni telefon. No i co? Poszukiwania dzisiaj następne. Zobaczymy, co dzień przyniesie. Rzeczy trzeba uratować. No i w sumie tyle. Dobra, lecę. Trzymajcie się. No i do zobaczenia przy sygnałach. Strzała. Patrzcie, pierwszy sygnał, jaka ładna kłódka. W sumie była pod samą ściółką, na wierzchu leża, ale ładna, wezmę ją. Podoba mi się. Chodzę na programie Deep, na programie głęboki. No i fajny jest ten program. A takie miejsce. No i jest pierwszy fancior, super. Taka kłódeczka. Któryś sygnał z kolei. No i taka lotka wyszła od moździerza. Fajna. Dobry stan. Coś z niej będzie. Taki tutaj strzelony, zdezaktywowany w epoce zapalnik. O, sztuka to sztuka. Jest cały, więc prawie cały, to tu dołu brakuje trochę. Ale na półkę. Teraz taki czepiec mi wyszedł. <laughs> Typowa militarka. Tu dostał odłamkiem. No ale jest, nałożyć można na skorupę. I będzie pasował. Z jednej strony przynajmniej będzie ładny. Sztuka to sztuka. Patrzcie, jaka fajna znajdka tutaj. Panzerfaust. Znaczy <laughs> pozostałości pół Panzerfausta, pół rury od Panzerfausta. Ale rozwalony. Patrzcie, jak fajnie. Fajnie to wygląda. Wezmę ją, podoba mi się. Można dać koło całej rury. Tu było to zagłębienie. Widocznie strzelali tu z Panzerfaustów. Może będzie cała rura, super by było. Zobaczymy w tych krzaczorach. I teraz druga lotka. Też od moździerza. Tak sobie leżała. Ale sztuka to sztuka, kompletna, nie jest pogięta. Więc po wyczyszczeniu będzie przedstawiać jakiś tam fant. Już widać fant militarny. No nie jest źle. Zawsze coś. A tak to nic, to na śmieci. I kompletnie nic. No ale chodzę po tych dziurach. Może wyjdzie jakaś rurka od Panzerfausta, bo na klamrę to tak tutaj nie liczę odznaczenia. Chociaż kto wie, kto wie.
Łuseczka, ładny stan, ale zostaje, bo nie zbita. Niemiecka. Szkoda. No ale takie prawo jest, jakie jest i zostaje ta łuska. Tam gdzie była, tam zostaje. No i tutaj taka rekompensata po tamtej łusce niestrzelonej, tu strzelona. Ładna patynka, też niemiecka, ale strzelona. O, jeszcze jest elaboracja, widzę na niej. Takie tutaj wcięcia, czyli że była ponownie nabijana. No i jest taki fanciorek. Fajnie. Tutaj bardzo ładny sygnał. Jak widzicie, było tu spychane, orane. Trochę przechodzi w żelazo. Może być duże żelazo, albo ładny kolor, albo to z tym. Dobra, patrzę, co tam jest. I proszę bardzo, ruszyłem to tylko i zwitka drutu. Patrzcie, jaka zwita drutu. Miedziucha, no fajnie. Będzie na złom. Będzie troszkę z tego drutu. Ciekawe, do czego im to służyło. Ale na takiej górce, przy okopie jednym. Tam w dole drugi okop, tu trzeci. No ciekawe. No ale ważne, że znalezione. Następny ładny sygnał. Jakoś płytko. No i patrzę, co tam będzie. No i taki śmieć to był. Może na te kable właśnie, co znalazłem, na te druty pozwijane. Bardzo możliwe, bo że szedł tam drut. No a jeszcze zobaczę, może jest sygnał. Trzeba sprawdzać dziury. Nie ma. No ale może coś jeszcze innego tu będzie. Trzeba sprawdzić. Jeszcze chwilę pochodzę. Coś już mam, jestem zadowolony. Chociaż szału nie ma, ale ogólnie do tej pory ta klamra, butelki zrobiły swoją robotę, więc nie wracam na pusto. No a zawsze nawet dla mnie łuski czy tam skorupy, znaczy skorupy, lotki od moździerza to zawsze fant. Dla kogoś śmieci, dla mnie fant. Teraz mi wyszła monetka, ale monetka z PRL-u, 20 zł z roku 1984 w patynie.
No sztuka to sztuka. Chociaż to jest powojenny już. Nie ma niemieckich monet. Znaczy gdzieś na pewno są. Mogłaby jakaś srebrna być. Ładny Hindenburg. Czy jakieś marki. Dobra, ale sztuka to sztuka. Po tamtej monecie jest następny sygnał. Też ładny. No i gdzieś będzie tutaj w warstwie ta moneta. Pewnie moneta z PRL. A nie, ale nigdy nie wiadomo. Może jakieś odznaczenie leży. Sygnały się lubią nakładać, tak jak i rzeczy. Czekajcie, chyba będę musiał kopnąć to. Tak jakby tu było. Może już to przewaliłem z ziemią. Dobra, znajdę to i wam pokażę. No patrzcie, nie do wiary. Koło tych 20 zł z PRL-u 20 groszy przedwojenne. Ale jaja. 1923 rok. Ale jaja. No nie wierzę. W tym samym dołku. Jak to jest możliwe? A wiecie co? Mam tu jeszcze sygnały. Sprawdzę to miejsce dokładnie. <laughs> Pięknie, fajnie. Ładna do kolekcji. 20 groszy. W ładnej patynie. Niezniszczona. Może srebro będzie nawet jakie. No zobaczymy. Może jakiś żołnierz po wojnie zbierał monety. Nigdy nic nie wiadomo. Patrzcie, <clears throat> teraz mi wyszło coś takiego. Nie jest to złote chyba, ale złocone. I to jest chyba bransoleta odpinana tutaj na rękę. Tutaj taki łańcuszek. Nie wiem, co to jest, ale ciekawe. Niedaleko, gdzie znalazłem ten zegarek. I patrzcie, tutaj jest przestrzelone. Tutaj wleciało i tu przestrzeliło. Ciekawe, może coś będzie w tych krzakach. Po krzakach fajnie chodzić, bo mało ludzi chodzi po krzakach. W trudno dostępnych miejscach i tam mogą być fanty właśnie. No i raz bransoletka pozłacana chyba jest, a raz lotka od moździerza czy łuska. No ale jest miło. I kolejna zbitka drutu miedzianego. Jest już tyle tego drutu. No więc zawsze na złom będzie, na kolor. No a dużo już mam tego koloru, więc zawsze nawet kilogram to kilogram miedzi czy mosiądzu. No gra gitara.
Koniec na dzisiaj tego wypadu. Znaczy nie wiem, czy na dzisiaj koniec, ale ten wypad kończę. Coś tam znalazłem osobiste rzeczy, jak i typowo militarkę. Jest fajnie, pochodziłem sobie, dotleniłem się, są same plusy tego. Coś będzie do kolekcji. Zastanawia mnie ta bransoleta, co znalazłem, bardzo fajna, ciekawa. No i jest przestrzelona. Znaczy przestrzelona, albo przestrzelona, albo odłamek jakiś poszedł w tą bransoletę. No i ogólnie rzecz biorąc fajny wypad. Są też monetki, jak widzieliście sami, w jednym dołku moneta powojenna oraz przedwojenna. Przedwojenna w bardzo ładnym stanie. Trafiło się trochę złomu, więc w sumie dobre z pożytecznym. Oczyści się trochę terenu. Fanty oczywiście też wezmę, bo dla mnie to są fanty, dla kogoś to jest szrot. Oprócz tej bransoletki, monetki, no ale mnie cieszy nawet łuseczka. No i zobaczcie sami na podsumowaniu, co tu dzisiaj wyszło. Jeszcze na końcu grzyba znalazłem kozaczka. <clears throat> Wezmę go do ususzenia. Tutaj fajne tereny, więc w tym roku jak na razie zebrałem dużo prawdziwków w górach, ale powiem wam, że większość robaczywa. No coś tam się ususzyło, ale dosłownie garsteczkę, więc trzeba zbierać grzyby. Przynajmniej ja zbieram, bardzo, bardzo lubię zbierać grzyby, a potem wiadomo je jeść. No i co? Łuseczka jedna od Mausera. Tutaj ta moneta 20 zł z PRL-u. Tutaj z tej samej dziury 20 groszy z PRL-u. Oraz też niedaleko na tej górce była ta bransoletka. Trochę ją tu przeczyściłem. Na pewno była złocona, ale czy jest to złoto jakiejś niskiej próby, to dopiero będzie wiadomo po oczyszczeniu. No ale jest ciekawa. Tu jest przestrzelona, jak widzicie, w tym miejscu. Tam był wlot, tu wylot. No i ogólnie bardzo ładna. Ma tu zapięcie, więc w sumie ciekawa rzecz. Tam, gdzie te monety jeszcze wrócę i ta bransoletka, może jeszcze coś będzie. Był tam jeszcze zbitka drutu miedzianego na tej górze. No i tu typowa militarka, czyli dwie lotki od moździerza, takie same. Była trzecia, ale ukruszyło mi się jedno skrzydełko i zostawiłem tamtą lotkę. Czepiec od jakiegoś pocisku. Też jest stan nie super, z jednej strony też jest przestrzelony, znaczy przestrzelony, poszedł odłamek. Jakiś nie ma kawałka, ale wezmę. Tutaj taki zapalnik, też nie w całości, oczywiście strzelony. Chyba też od moździerza. No i tutaj taka kłódka, pierwszy sygnał. W sumie fajnie, fajny wypad, cieszę się. Drobniczki trochę jest, jak i militarki. Dla każdego coś dobrego, grzybek i trochę złomu, miedzi.
Złomu trochę tutaj znajduję na śmietniku, więc oczywiście to wywiozę, zawsze trochę kasy wpadnie i oczywiście oczyści się teren. Dobra, uciekam, taki był wypad. Nigdy nie wiadomo, może być za pierwszym razem odznaczenie, klamerka, za pierwszymi sygnałami, a można iść i nic nie znaleźć. Ale taka ta pasja nasza bywa. Okej, dzięki wielkie, że oglądaliście ten film. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, zasubskrybujcie go oraz wbijajcie na grupy Włóczykije na Facebooka. Piona, trzymajcie się, no i do następnego. Strzała, hej!